Mamy dzisiaj przed filią numer 8 Śródmiejskiej Biblioteki Publicznej happening na cześć naszego Tygodnia Bibliotek, który trwa od 8 do 15 maja. Tutaj zapraszamy czytelników, mamy bibliobus. Zapraszamy tutaj serdecznie wszystkich czytelników do naszej biblioteki. Tutaj mamy właśnie gościa.
I pani jest jednym z czytelników, tak?
Udało nam się złapać nie dość, że czytelniczkę, to panią, która jest nauczycielem w gimnazjum numer 2, która uczestniczy w organizowanych w naszej bibliotece imprezach. Co pani o nich myśli?
I te imprezy rzeczywiście są cykliczne, odbywają się rokrocznie, są niezwykle interesujące, umożliwiają młodzieży jak gdyby taki szerszy pogląd na różnego rodzaju kwestie i to nie tylko właśnie ekologiczne, tak jak akurat było to w roku ubiegłym i było to zbieżne z naszymi zainteresowaniami, bo ja generalnie uczę klasy przyrodnicze właśnie, bo jestem biologiem. Natomiast też bardzo ciekawe spotkania były na przykład muzyczne, a zatem no tutaj bardzo wszechstronnie młodzież ma możliwości rozwinięcia swoich zainteresowań, pasji. Oczywiście jest też ciągła możliwość korzystania ze zbiorów, są one bardzo bogate, panie są przeurocze, zawsze służą pomocą, mogą zawsze wskazać na jakieś nowe publikacje, czasami nawet postarać się, takie, które są bardzo wartościowe, a już od wielu lat nie wydawane na naszym rynku.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Ta pani przychodziła zupełnie przypadkowo, chcę to dodać, i nie była z nami umówiona. Po pierwsze. Po drugie, jakby przegląd postaci historycznych. Bibliotekarki na przestrzeni lat i ksiądz Robak, który jest
Gdzieś się schował.
gdzieś się schował, ale jest z nami i nas wspiera.
Tutaj mamy część nowości wydawniczych przedstawionych w naszym bibliobusie. Mamy nadzieję, że choć trochę przyciągniemy czytelników.
Już przyciągnęłyśmy takich, którzy przynieśli dary.
Dzień dobry, zapraszamy do biblioteki.
Tak, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy jakby za pośrednictwem portalu. Myślimy, że taka akcja pozwoli popatrzeć na te książki, które mogą służyć innym, a już w domu może nie tak bardzo są potrzebne.
Dziękuję bardzo.